Opowieści o wierze. Zawsze będę nad wami czuwać. Czyta Sylwia Niezapominajka. Moja córka praktycznie wychowała się u babci. Była z nią bardzo związana. Poszliśmy z Michaliną do znanego lekarza specjalisty, który zalecił nam wizytę u psychologa. Michalinka, moja córka, już od najmłodszych lat była związana ze swoją babcią jakoś naprawdę niezwykłą więzią. Oczywiście moja mama kochała ją miłością bezgraniczną i bezwarunkową. Pozwalała jej na wiele więcej niż ja i mój mąż razem wzięci. Ale to było coś głębszego. Muszę przyznać, że córka praktycznie wychowała się w jej domu, bo gdy skończyła rok, musiałam iść do pracy, a Michalinką zajęła się moja mama, która już wtedy przeszła na emeryturę. Byłam jej za to bardzo wdzięczna, bo wiedziałam, że nigdy nie znajdę lepszej opiekunki. Michalina chłonęła wszystko to, co mówi babcia, z wielką dziecięcą ufnością. Uwielbiała z nią przebywać, rozmawiać, pomagać jej w pracach domowych. To dzięki babci nauczyła się czytać i pisać już jako pięciolatka. Dodatkowo umiała lepić pierogi i robić na drutach. Ja nie miałam do tego zdolności, ani prawdę mówiąc, czasu. Kiedy Michalina skończyła 7 lat i poszła do szkoły, nadal bywała u babci prawie codziennie, bo moja mama odbierała ją po lekcjach, żeby nie musiała zostawać w świetlicy szkolnej ani wracać do pustego domu z kluczem na szyi. Zarówno ja, jak i Artur, mój mąż. Pracowaliśmy długo i docieraliśmy do domu wieczorem. Przynajmniej posiedzi u mnie, zje ciepły obiad, odrobi lekcję, przekonywała moja mama. A ty będziesz miała spokojną głowę. Co ja bym bez ciebie zrobiła? Uśmiechałam się do niej. Chyba jesteś dla niej lepszą babcią niż ja mamą, dodałam smutno. Jesteś najlepszą mamą na świecie, pocieszała mnie. Tylko czasy teraz takie okropne. Tyle trzeba pracować, żeby jakoś związać koniec z końcem. Trudno jest w takich warunkach wychować dzieci. Ech! Tak, to prawda, pokiwałam głową. Dlatego tak się cieszę, że ciebie mam, mamo.
Jeszcze zanim Michalina poszła do szkoły, babcia nauczyła ją modlitw. Razem chodziły do kościoła i czytały Biblię. Przyznam, że ja, choć moja mama bardzo nad tym ubolewała, nie byłam specjalnie związana z kościołem. Oczywiście przystąpiłam do pierwszej komunii, miałam bierzmowanie, a nawet wzięłam ślub kościelny. Ale z czasem zupełnie zaniedbałam codzienną modlitwę i udział w niedzielnych mszach świętych. Zdarzało mi się chodzić do kościoła od Wielkiego Dzwonu, ale święta wielkanocne czy Boże Narodzenie, ale był to raczej rytuał niż potrzeba serca wynikająca z prawdziwej, głębokiej wiary.
Wiesz, mamusiu,
powiedziała mi córka pewnego dnia.
Dzisiaj babcia uczyła mnie modlić się na różańcu. Dała mi nawet takie drewniane koraliki, które przywiozła kiedyś z Ziemi Świętej. No wiesz, tego miejsca, gdzie Jezus przyszedł na świat.
Tak, wiem, kochanie, to wspaniale. Pogłaskałam ją po głowie.
Ale wiesz co? Babcia mi powiedziała, że na różańcu najlepiej modlić się wspólnie. Może byś chciała ze mną?
Popatrzyła na mnie błagalnie. Ale kochanie, ja nie bardzo wiem, jak to się robi. Zaczęłam się tłumaczyć.
Nie martw się, mamusiu, ja cię nauczę,
powiedziała córka. Chcąc nie chcąc, uklękłam z nią do modlitwy. Odmówiłyśmy ten jeden dziesiątek różańca i ze zdziwieniem stwierdziłam, że czuję się jakaś lżejsza, spokojniejsza. Od tej pory nigdy nie broniłam się przed wspólną modlitwą, a nawet czekałam na ten wieczorny czas spędzany razem. Kiedy Michalina miała 10 lat, moja mama zachorowała na białaczkę. Nie mogłam patrzeć, jak niknie w oczach. Rokowania lekarzy były coraz gorsze. Dzień, w którym odeszła, był najtragiczniejszym momentem w całym moim dotychczasowym życiu. Spodziewałam się, że córka też bardzo to przeżyje, ale na drugi dzień po pogrzebie babci ona po prostu zaniemówiła. Straciła głos i nie mogła wydobyć z siebie słowa. Może to jakieś przeziębienie albo choroba strun głosowych. Musicie koniecznie pójść z nią do lekarza, przekonywały mnie koleżanki. Faktycznie, zabraliśmy Michalinę do jednego specjalisty, potem do następnego. Obaj zlecili mnóstwo różnych badań. Żadne z nich jednak nie wskazało na konkretną chorobę. Córka była zdrowa. Dlaczego więc nie mówiła?
Dziewczynka mogła stracić głos wskutek stresu lub wstrząsu psychicznego po śmierci bliskiej osoby, stwierdził pewien starszy lekarz, profesor, do którego się udałyśmy z polecenia znajomego. Nazywamy to afonią. To się zdarza. Zalecałbym wizytę u psychologa. Psycholog, do którego w końcu trafiliśmy, potwierdził tę diagnozę i zalecił psychoterapię. Trudno mi powiedzieć, jak to długo potrwa, wzruszył ramionami. Musicie państwo uzbroić się w cierpliwość. Byłam zrozpaczona. Tak bardzo bałam się, że Michalina już nigdy nie wydobędzie z siebie słowa. Nadeszły święta wielkanocne. Zawsze obchodziliśmy je wspólnie całą rodziną. Tym razem przyjeżdżała do nas także siostra z dziećmi. To musiały być pierwsze święta bez naszej mamy. W Wielką Sobotę wstałam rano i zaczęłam przygotowywać koszyczek ze święconką. Mamo, mamo, gdzie jesteś? Usłyszałam nagle głos Michalinki. Nie mogłam uwierzyć własnym uszom. Moja córka znowu mówiła. Córeczko, dzięki Bogu! Zawołałam i szybko pobiegłam do jej pokoju. Potem przytuliłam ją mocno do siebie, a po policzkach płynęły mi łzy. Wiesz, mamo, muszę ci coś powiedzieć. Dzisiaj w nocy przyśniła mi się babcia. Powiedziała, że zawsze będzie z nami, że będzie nad nami czuwać. I poprosiła, żebyśmy modlili się wszyscy wspólnie na różańcu. Teraz to ja nie mogłam wymówić słowa. A więc moja mama przyszła do Michalinki we śnie, aby jej ustami przekazać nam tę wspaniałą nowinę wielkanocną i sprawić, że moja córka znowu mówi. Od tego czasu Michasi wrócił głos, a my codziennie całą rodziną modlimy się wieczorem na różańcu. Wierzymy, że mama jest razem z nami podczas tej modlitwy. Janina.